Cześć, mam na imię Agata i w dzisiejszym wideo chciałabym zająć się tematem wartości. Twoich wartości. Jakie są w ogóle Twoje wartości? Ale chciałabym zająć się tym tematem w kontekście nie ogólnie wartości, żebyś mogła sobie je zdefiniować, to też, <laughs> ale w kontekście Twojej pracy zawodowej. To znaczy, jak się mają <laughs> te wartości, które wyznajesz, do tych wartości, które ma firma, w której pracujesz, organizacja, w której pracujesz, ogólnie rzecz biorąc, Twoje środowisko zawodowe. Jak to się do siebie ma? Na początek, słuchajcie, tutaj zawsze był taki, taka wstawka, dwa słowa o mnie. Dzisiaj ta wstawka będzie ciutkę dłuższa, dlatego że ja przechodzę gigantyczną transformację cały czas. Ten rok to jest w ogóle jedna wielka transformacja. I chciałabym powiedzieć Tobie, do jakich wniosków doszłam w kontekście tego, czym zajmuję się zawodowo. Tutaj na kanale na YouTubie będą, tak jak do tej pory, bardzo różne treści szeroko roz- rozumianego rozwoju osobistego, rozwoju duchowego. Natomiast to, na czym ja chciałabym się skoncentrować zawodowo i mówię to, bo sporo klientek mam z YouTube'a, sporo osób tutaj mnie oglądających przychodzi później do mnie na współpracę indywidualną. Chciałabym powiedzieć, że odkryłam ostatnio swoją niszę i tego się będę trzymać, przynajmniej na razie. I ten temat zmiany zawodowej gdzieś ostatnio bardzo mocno był w mojej przestrzeni i on nadal bardzo mocno w tej mojej przestrzeni jest, ale wiecie, ja robiłam z klientkami te zmiany zawodowe, ale nadal nie czułam pełni satysfakcji i radości. A radość, o czym też za chwilę Ci powiem, jest w ogóle moją wartością numer jeden w życiu. To jest, to jest właśnie radość. O tym będziemy, tak jak mówię, za chwilkę opo- mówić. Ja nie byłam, w ogóle nie, nie, nie bardzo rozumiałam, o co chodzi, nie? Dlaczego ja nie czuję radości, robiąc de facto te zmiany. I wreszcie mnie olśniło, że ja chcę pracować z ludźmi, którzy okej, dokonują zmian zawodowych, no zazwyczaj takich radykalnych. <laughs> Zazwyczaj jest to, szczerze mówiąc, porzucenie etatu na rzecz własnego biznesu, choć nie jest to reguła, ale chcę pracować tylko i wyłącznie z takimi osobami, które dzięki temu nowemu zajęciu chcą wnosić coś dobrego do świata. Czyli z takimi osobami, które mają powołanie, mają calling wewnętrzny z serducha, e, które czują, że mają misję, nawet jeśli nie wiedzą na dzisiaj, e, czym dokładnie ta misja jest i które mają głęboką wewnętrzną potrzebę, żeby coś dobrego zrobić dla, dla świata, dla ludzi, dla zwierząt, dla planety, szeroko. I ja zrozumiałam, że dopiero to będzie mi dawało pełnię radości i satysfakcji, Praca z takimi osobami, więc takie osoby zapraszam na sesje indywidualne. Na początku roku też będę, będę uruchamiała takie procesy grupowe, także jeżeli te tematy Cię interesują, to, to, to zostań ze mną. Czyli przyjdź do mnie na sesję, zapraszam Cię serdecznie, jeśli chcesz odkryć swoje powołanie, czyli czujesz, że coś Cię woła, ale kompletnie nie wiesz, czym to jeszcze jest i to jest ok, możemy odkryć to wspólnie. A druga grupa osób to są takie osoby, które już wiedzą, przynajmniej mniej więcej, w którą stronę chciałyby pójść, tylko potrzebują wsparcia w tej zmianie, bo ja mówię uczciwie, że ja swojej zmiany nie dokonałabym bez wsparcia moich coachek, moich mentorek. Także to tytułem trochę przydługiego dzisiaj wstępu, ale wybaczcie, potrzebowałam to e, zakomunikować. A teraz przechodząc już do tematu wartości. Temat wartości w zasadzie w mojej pracy indywidualnej z klientkami wypływa prawie zawsze. I bardzo często jest tak, że my de facto nie wiemy, jakie są nasze wartości. My nie wiemy, czym my się w życiu tak naprawdę najbardziej kierujemy. I ten proces odkrywania swoich własnych wartości okazuje się wbrew pozorom dla wszystkich moich klientek dosyć odkrywczy. Bo tam wychodzą takie rzeczy, które one się nie spodziewały. Bo my tak, słuchajcie, mamy taką tendencję do tego, żeby tak klepać trochę bez zastanowienia. No, jakie są moje wartości? No miłość, rodzina, tak wiecie, po łebkach, trochę po łebkach. A potem jak schodzimy głębiej i zaczynamy faktycznie sięgać gdzieś tam do głębi naszego serca, co tak naprawdę realnie jest dla nas ważne, to wychodzą inne rzeczy. I kolejna ważna rzecz jest taka, oczywiście wiecie, wartości to wchodzisz sobie w Google, wpisujesz listę wartości, masz listę, wybierasz e, z tych wartości drogą eliminacji. Najpierw wypisz sobie, nie wiem, piętnaście, potem dziesięć, potem, potem pięć, tak? Wybierasz te najważniejsze dla Ciebie. To nie jest film o tym, jak wiecie, jak w ogóle sobie określić te wartości, bo myślę, że każdy z Was, ja mam super świadomą publiczność, będziecie wiedzieć, jak to zrobić. Ale to, do czego Was zachęcam, to jest po pierwsze, zastanówcie się, albo jeszcze lepiej, zapiszcie sobie, co dla Ciebie oznacza życie tą wartością. To znaczy, powiem na przykładzie, bo się zaplątałam. Moją wartością, moje dwie kluczowe wartości, jeden i dwa, to jest radość i wolność. I teraz to, co ja potrzebowałam sobie zrobić i do czego Ciebie zachęcam, to jest określ sobie, najlepiej napisz, po czym poznasz, że żyjesz na sto procent zgodnie z wartością radość, zgodnie z wartością wolność. Co to dla Ciebie oznacza? I powiem Ci od razu, że tym samym wyjdą Ci Twoje cele życiowe. Cała lista celów Ci wyjdzie. Zrobisz sobie pięć wartości, rozpiszesz, co to dla Ciebie oznacza i wyjdą Ci wszys- wszystkie cele ży- życiowe. Wszystko, co jest dla Ciebie w życiu ważne.
Konkretny przykład, żeby tak tylko nie teoretyzować. Idąc tym przykładem wolności. Dla mnie to jest absolutnie kluczowa, kluczowa wartość, jest wolność, wo, wolność. Ale wiecie, wolność dla każdego oznacza co innego. Wolność dla Ciebie będzie życie zgodnie z wartością wolności. Dla Ciebie będzie oznaczało co innego niż dla mnie. Dla mnie życie zgodnie z tą wartością, wolność, to jest to, że ja robię głównie to, co lubię. I to nie tylko zawodowo, chociaż też, ale w ogóle ogólnie w życiu. Ja jestem, słuchajcie, takim typem, to też jest taka moja energetyka, nie wiem, na ile jesteście z Human Design zapoznani i w ogóle z tematem energii, czy w ogóle Was to interesuje, dajcie znać, bo mogę o tym też nagrać, że ja jak robię rzeczy, których nie lubię, to moja energia jest masakra. Po prostu zjeżdżam energetycznie w dół. I dla mnie taka idealna proporcja na przy-, w ogóle w życiu, w pracy, to jest siedemdziesiąt do trzydziestu, czyli że w ciągu dnia idealnie jest, jeśli robię siedemdziesiąt procent tego, co lubię, a trzydzieści procent tego, co niekoniecznie. I to jest dla mnie taka proporcja, że ja wtedy zachowuję wysoki poziom energii, mogę być kreatywna, mogę być produktywna. Jak tych rzeczy, których nie lubię i są dla mnie nieprzyjemne, zaczyna się robić więcej, to moja energia idzie w dół. Czyli potrzebowałam się zmierzyć, no, kiedyś, kilka lat temu właśnie, czy, czy ja w ogóle <laughs> robię to, co lubię. No i wyszło na to, że nie. I dlatego też, słuchajcie, ja byłam permanentnie zmęczona. Dlatego, że w momencie, gdy byłam w pracy, której, wiecie, to nawet nie jest tak, że ja jej nie lubiłam, bo to była niezła praca. No ale jednak nie dawała mi radości, która też jest moją kluczową wartością. Nie? To było okej to, co robię. Ale sorry, <laughs> radości to mi wielkiej nie dawało. Spełnienia mi to nie dawało. I, i przez to ja byłam non-stop zmęczona. Bo moja energia spadała w dół. To też jest takie ważne w ogóle. Uświadomienie sobie właśnie tej swojej energetyki w ogóle, nie? Jakim ja jestem typem energetycznym, co mnie karmi, co mnie osłabia. Tak jak mówię, dajcie znać w komentarzu, czy Was to interesuje, to ja mogę też na ten temat film nagrać. Kolejna rzecz przy, przy okazji tej wolności to jest taka, że dla mnie, jeżeli mam, chcę żyć na sto procent wartością wolności, to to oznacza, że ja podróżuję bez ograniczeń, bo podróże są moją pasją. Ja bez tego umieram. Brakuje mi tlenu, jak nie wyjadę gdzieś raz na jakiś czas. Więc teraz też jest taki, wiecie, i to, są, to się robią cele życiowe, że ja potrzebuję robić to, co lubię, mieć takie zajęcie, które pozwoli mi podróżować bez ograniczeń. To są szalenie też istotne pytania w kontekście tej zmiany zawodowej właśnie, z któ-, z którą ja pracuję z klientkami, prawda?
Jakie wartości, jakie Ty masz cele, więc teraz dostosujmy to zajęcie do tych Twoich wartości, do tych Twoich celów. Czyli to się okazało, że to jest dla mnie takie ważne, że ja potrzebuję, pod-, że chciałabym bardzo yy, podróżować bez ograniczeń. Czy dzisiaj jestem w tym miejscu? Jeszcze nie, ale zmierzam, wiem, do czego zmierzam, wiem, jaki mam cel. Wiem, co jest moją wartością i wiem, co potrzebuję zrobić, żeby móc na sto procent tymi wartościami kluczowymi moimi żyć. Kolejna rzecz na przykład jest taka, się okazało, że dla mnie wolnością jest to, że ja mogę być sobą, autentyczną, zawsze i wszędzie. W każdym towarzystwie, przy wszystkich ludziach, w każdej możliwej okoliczności życiowej. To jest dla mnie też wolność. Więc to, do czego Cię zapraszam, to po pierwsze określenie tych swoich wartości, ale takiej, wiecie, w uważności, w prawdziwości, w nieokłamywaniu też siebie. Dalej oznaczenie sobie, co to, po czym poznasz, że żyjesz na sto procent tymi wartościami. I wtedy Ci, tak jak mówię, powstanie w piękny sposób lista cel, celów. Ale to, do czego też dzisiaj Cię zaproszę, to sprawdź sobie, na ile te Twoje wartości meczują się, ładnie po polsku powiem, <laughs> z wartościami w, w Twoim miejscu pracy. W tej organizacji, w tej firmie, nie wiem, gdzie jesteś, tak? Jak, jakie tam są wartości wyznawane? I wiecie, to pewnie nie będzie jeden do jednego, że myślę, o, po prostu symbioza, prawda? Ale jeżeli, zobaczcie, idąc dalej moim przykładem, jeżeli dla mnie pięć kluczowych wartości życiowych to jest radość, wolność, miłość, duchowość i autentyczność, takie autentyczne wyrażanie siebie i jednocześnie w mojej pracy ja nie mogę mieć ani radości, ani wolności. W dodatku moja organizacja jest bardzo silnie ustrukturyzowana, jest pełna procedur, pełna sztywnych norm, to ja nie będę spełniona. Jeśli twoją war- twoje wartości są podobne do moich, cenisz sobie radość, wolność, jakiś właśnie wyższy, wyższy sens, jakieś poczucie sensu chcesz mieć w tym w ogóle, w życiu, w tym, co robisz też zawodowo, tak? Jeżeli to wszystko jest dla Ciebie ważne, a dla Twojej organizacji najważniejszy jest sukces, pieniądze, yy, wiecie, nis- niskie koszty, już tak schodząc, to wiadomo, że to nie jest wartość, tak? Ale jeżeli tam jest nacisk na to, żeby po prostu robić tanio, dużo sprzedawać i powiększać to, a dla Ciebie sukces, pieniądze, popularność, rozpoznawalność to nie są Twoje kluczowe wartości, one są zupełnie inne, to jak? I potem właśnie mówimy, jestem zmęczona, ta praca mnie męczy, czuję się zdołowana, nie czuję spełnienia. Nie masz prawa czuć. Bo jeżeli Ty nie możesz w tej pracy realizować, żyć zgodnie ze swoimi wartościami, albo co gorsza, wartości tej organizacji są bardzo sprzeczne z Twoimi, to to się nie uda. Znaczy wtedy podejmujesz, słuchaj, świadomą decyzję, że po prostu na to się godzę. Że przez ileś tam godzin dziennie yy, nie żyję w zgodzie ze swoimi wartościami i godzę się na wartości, które nie są moje. The choice is yours. Tak samo, słuchajcie, jest w relacjach. Jeśli Twoje wartości są skrajnie różne od wartości Twojego partnera, to słabo. <laughs> To szanse na powodzenie takiej relacji są bardzo niskie. I tak jak mówię, to jest Twój wybór. Wiecie, życie jest w ogóle o wyborach, tak? O podejmowaniu decyzji. Ja w pewnym momencie, gdy uświadomiłam sobie, jakie są te moje wartości i czego ja potrzebuję, jakie są te cele, czyli po czym poznam, że żyję tymi wartościami na sto procent, to okazało się, że moje zajęcia, które wykonuję, choć obiektywnie świetne, ktoś mógłby powiedzieć, wow, pani dyrektor w ministerstwie, brawo. Ale okazało się, że ja nie mogę tam żyć tak, jakbym chciała. Co oznacza, że nigdy nie będę miała spełnienia, nie będę miała poczucia sensu, nie będę żyła w zgodzie ze swoimi kluczowymi wartościami, takimi jak radość czy wolność. I wtedy przychodzi czas na refleksję. I wtedy przychodzi czas na podjęcie decyzji. <laughs> Jeśli z tej analizy wyjdzie Ci, że potrzebujesz zmienić pracę <laughs> albo w ogóle zawód, żeby być bliżej siebie i żeby móc żyć w zgodzie ze swoimi wartościami, to serdecznie zapraszam Cię do współpracy. Namiary na mnie jak zawsze są w opisie filmu. Zostaw komentarz, ja zawsze chętnie je czytam. Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz ten film za wartościowy. No i przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.